Zastanawiałeś się kiedyś, jak niektóre zbiegi okoliczności potrafią być tak głębokie, że brak nam słów? Dziś zgłębimy właśnie te magiczne doświadczenia, które wydają się być komunikacją wszechświata z nami. To zjawisko, które umyka konwencjonalnym, racjonalnym wyjaśnieniom, jest fascynującą częścią ludzkiej historii, czczoną przez różne kultury na przestrzeni wieków. Synchronizacji odegrały kluczową rolę w mitologiach, filozofiach, a nawet w codziennych decyzjach ludzi na całym świecie. Zapraszają nas do spojrzenia poza materialność i eksplorowania niewidzialnego, gdzie zwykła logika zawodzi, tworząc głębokie poczucie więzi i podziwu dla otaczającego nas świata. Podczas naszej dzisiejszej podróży wyruszymy w eksplorację tego, jak te doświadczenia wpływają na każdy szczegół naszego życia, często niepostrzeżenie. Odkryjmy, jak nasi przodkowie postrzegali te doświadczenia jako boskie przesłania, komunikacje od bogów czy po prostu znaki, że są na właściwej drodze. Choć nowoczesność często stara się zredukować te doświadczenia do zwykłych zbiegów okoliczności, nie sposób zaprzeczyć ich emocjonalnemu, a czasem wręcz transformującemu wpływowi. Każdy z nas doświadczył chwil, gdy wszystko układa się perfekcyjnie, jak części puzli, prowadząc nas lub ostrzegając. I to właśnie ten energetyczny taniec sprawia, że życie staje się jeszcze bardziej fascynujące. W najbliższych minutach zagłębimy się w zrozumienie, jak symbole wszechświata mogą być zaproszeniami do bogatszej i świadomej rzeczywistości. Przyjrzymy się, jak te doświadczenia wpływają bezpośrednio na nasze codzienne życie, zachęcając nas do wyjścia z autopilota i aktywnego uczestnictwa w naszej własnej historii. To jest wezwanie do otwarcia oczu, umysłu i serca na świat, gdzie każda chwila ma swoje znaczenie, gdzie przypadek zmienia się w sens, a zwykłe staje się niezwykłym. Przygotuj się na podróż odkrycia, która może obudzić w tobie nowe spojrzenie na świat i głębsze połączenie z wszechświatem. One nie tylko obserwują wzory wokół siebie, one je przeżywają z wrodzonym poczuciem przygody i zaskoczenia. W tym etapie życia więź z wszechświatem jest spontaniczna i nieprzerwana, nie wymagając racjonalnych wyjaśnień ani dowodów. Dzieci patrzą na gwiazdy z taką samą ciekawością, jak na liście spadające z drzew, dostrzegając synchroniczności w prostym mrugnięciu oka czy układzie chmur. Jednak w miarę jak dorastamy, jesteśmy stopniowo prowadzeni, prawie niezauważalnie, przez system edukacyjny, który przedkłada myślenie linearne nad mądrość instynktowną. Zaczynamy tracić umiejętność słuchania szeptów wszechświata, zastępując naszą naturalną harmonię z wzorami sztywną wiarą w przypadki. Ta mentalna reprogramacja oddala nas od połączenia, które kiedyś brzmiało w nas jak siła cichego grzmotu. Wpływ tego oddalenia sięga dalej, niż możemy zauważyć na pierwszy rzut oka. Wkraczając na edukacyjną ścieżkę pełną faktów i liczb, uczymy się przedkładać twarde dane, podczas gdy niematerialne aspekty schodzą na dalszy plan. W ten sposób to, co irracjonalne i intuicyjne, co kiedyś harmonijnie tańczyło w naszym wnętrzu, jest stopniowo tłumione. Nieświadomie stajemy się chronicznie sceptyczni, niezdolni rozpoznać subtelnych kosmicznych choreografii, które pojawiają się w orkiestrze naszego codziennego życia. Każde wydarzenie wokół nas kryje potencjalnie głębsze znaczenie, ale nasza ograniczona zdolność zrozumienia ogranicza naszą interakcję z wszechświatem. Skutkuje to mniej bogatym istnieniem. Istnieniem, w którym przestajemy czuć się częścią czegoś większego, jak statki dryfujące, niezdolne do dostrzeżenia latarni morskiej świecącej w oddali, wzywającej, by poprowadzić nas przez wody życia. Dzieciństwo wręcz przeciwnie, jest jak gobelin połączeń. Czas, gdy nawet małe zbiegi okoliczności mają moc odkrywania znaczących tajemnic o samej istocie bytu. Jednak wraz z dorastaniem to barwne obnażenie, które redukuje życie do samych działań i reakcji, stawia nas w podatnej pozycji. Nauczyliśmy się postrzegać życie przez ograniczone spektrum możliwości i straciliśmy potencjał duchowego wzrostu, który mogą ujawnić synchronizację. Jesteśmy tak zanurzeni w świecie, który ceni logikę i racjonalność ponad wszystko, że nasze dusze, które pragnęły ciemnej strony księżyca, ostatecznie przyzwyczaiły się do życia w niekończącym się cyklu przewidywalnych dni. To podróż, by zrzucić warstwy uwarunkowań i przypomnieć sobie, że nawet w złożoności współczesnego świata istnieje ukryta prostota, która łączy wszystkie istoty i wydarzenia. Odnawiając tę intuicyjną więź, możemy pozwolić sobie żyć bardziej świadomie i otwarcie. Luksus to już nie tylko dostrzeganie wzorców w logicznych procesach umysłu, ale także akceptowanie złożonej sieci wszechświata, która, choć niewidoczna, wciąż jest obecna, wciąż wibruje, czekając tylko, abyśmy znów spojrzeli na nią oczami dzieci, które z natury widziały więcej niż to, co dostrzegalne. Ludzie tacy jak Majowie, Egipcjanie czy Wedy nie postrzegali synchronizacji jako przypadków. Dla nich były to jasne znaki niewidzialnej sieci łączącej wszystkie istoty. Czcili taniec między przeznaczeniem a przypadkiem, wierząc, że każde wydarzenie niesie ze sobą potężne przesłania od wszechświata. Ten sam dociekliwy i pełen szacunku duch przenikał umysły wybitnych postaci naszej niedawnej historii, takich jak Carl Jung, który w nietypowych spotkaniach i niespodziewanych wzorcach dostrzegał coś więcej niż kaprys losu, widział w nich symbol zbiorowej nieświadomości. Z kolei Nikola Tesla postrzegał synchroniczność jako bezpośredni przejaw świadomego wszechświata, w którym przeplatają się równoległe egzystencje. Wierzyli, że wszystko we wszechświecie jest ze sobą połączone poprzez uniwersalną matrycę energii i świadomości, co my w nowoczesnym świecie często sprowadzamy do zwykłego przypadku. Jednak takie podejście pomija bogactwo doświadczeń kultur przodków, które intuicyjnie czuły i wchodziły w interakcję z tą holistyczną wizją wszechświata. Niestety, W miarę postępu współczesnego społeczeństwa nasza wiara w znaki kosmosu często była tłumiona, określana jako przesąd lub ignorancja przez nowoczesne podejście, które wywyższa namacalny dowód. Ta tendencja do skrajnej racjonalności przesłania magię życia i oddala nas od starszej mądrości, umniejszając nauki postaci, które starały się zrozumieć prawdziwą naturę wszechświata. Wpływ tych znamiennych zbiegów okoliczności podważa nasze rozumienie świata i popycha nas poza tradycyjną logikę. Carl Jung opisywał te zjawiska nie tylko jako przypadkowe zdarzenia, ale jako wydarzenia o głębokim osobistym i zbiorowym znaczeniu, świadczące o działaniu wyższej harmonii. Ta perspektywa zachęca nas do uznania, że nawet w świecie, gdzie rozum dominuje, istnieje miejsce na przyjęcie, że życie jest bardziej powiązane niż się wydaje. Wszechświat ze swoim mozaiką synchronizacji oferuje nam dowody, że jesteśmy małą częścią czegoś wielkiego i tajemniczego. To zaproszenie do odnowienia naszego związku ze światem, wezwanie do rozpoznania chorych fragmentów naszej percepcji i docenienia uczuć oraz intuicji, które drzemią w nas. W tych liniach wzajemnych połączeń odnajdujemy klucze do lepszego zrozumienia siebie i wszechświata, w którym żyjemy. Odkrywając te tajemnice, pozwalamy sobie na ponowne odkrycie języka bardziej intymnego i prawdziwego, otwartego tańca między widzialnym a niewidzialnym, co daje możliwość przeżywania pełnego transformujących doświadczeń. Od najmłodszych lat jesteśmy uczeni, by przedkładać logikę i obiektywność nad nasze wewnętrzne odczucia. Ta rygorystyczna i niesamowicie racjonalna struktura społeczna nie tylko zmniejsza wartość subiektywnych doświadczeń, ale również pogłębia naszą niełączność z naturalnym przepływem wszechświata. Ta dezorientacja sprawia, że zaczynamy kwestionować wartość, a nawet rzeczywistość wydarzeń, które wymykają się konwencjonalnej logice, popychając nas do nadmiernego zaufania do rozumu, zamiast doceniać sygnały, które życie ciągle nam oferuje. Odważni pionierzy, którzy przeciwstawiają się temu nurtowi, są rutynowo zniechęcani, a nawet marginalizowani. Ten system nie tylko nas ogranicza, ale także odbiera zdolność do zachwytu nad subtelnymi cudami wszechświata. Odrzucając znaczenie synchroniczności, społeczeństwo przyjmuje linearno prosty model rzeczywistości, który tłumi nasz potencjał do nawiązania kontaktu z czymś większym. W ten sposób stajemy się więźniami sztywnego cyklu, który karmi narrację kontroli i przewidywalności. Ignorując te zjawiska, trwamy w zgodzie z systemem podtrzymującym kontrolę poprzez zaprzeczanie prawdziwej naturze naszej płynnej rzeczywistości. Im mniej wierzymy w nasze wewnętrzne sygnały i zdolność wszechświata do komunikowania się z nami, tym mniejsza szansa na odkrycie naszego prawdziwego potencjału i celu. Jednakże kluczowe jest przebudzenie do zrozumienia, że synchronizacje oferują znacznie więcej niż tylko przypadkową interakcję zdarzeń. Reprezentują one subtelne wezwanie do ponownego połączenia się z nieznanym i kwestionowania struktur ograniczających nasze postrzeganie możliwości. Przełamanie tych społecznych kajdan pozwala nam zrozumieć, że jesteśmy zdolni do znacznie więcej, niż nam się wmawia, uwalniając nas od mentalności czczonej tylko tym, co namacalne. To zaproszenie do życia pełnego znaczenia i celu, gdzie niezwykłość znajduje się w codzienności, a wzajemne połączenie jest czymś więcej niż koncepcją, jest namacalną rzeczywistością. W naszym świecie wszystko jest połączone za pomocą żywego i energetycznego pola, którego niuanse często umykają w pośpiechu codzienności. Wiele cywilizacji i kultur na przestrzeni dziejów rozumiało, że wszechświat nie jest jedynie zbiorem martwych obiektów, lecz żywą, pulsującą siecią energii, która reaguje na nasze emocje, myśli i intencje. Kiedy doświadczamy synchroniczności, dotykamy powierzchni tego uniwersalnego pola energetycznego. Te tajemnicze chwile nie są dziełem przypadku. To namacalna manifestacja głębokiego połączenia między światem materialnym a duchowym, przypominająca, że pod powierzchnią kryje się więcej, niż nasze zmysły mogą na początku dostrzec. Dostrzeganie tych zjawisk to zaakceptowanie idei, że każda osoba, przedmiot i zdarzenie w naszym życiu ma rolę w wielkiej tkaninie istnienia. Nie są to tylko odosobnione wydarzenia, lecz część nieustannego dialogu między nami a wszechświatem. Znaki, powtarzające się wzory i symbole to subtelne przekazy, które nas prowadzą. Często nie znamy odpowiedzi na problemy, które nas otaczają, ale rzeczywistość oferuje wskazówki dostępne dla tych, którzy zwracają uwagę na swoją wewnętrzną więź duchową. Te uczucia są mostami, które przekraczamy między naszym fizycznym doświadczeniem a reaktywnym kosmosem. Synchroniczności nie tylko potwierdzają, że jesteśmy w harmonii z wszechświatem, ale także wzmacniają przekonanie, że nasza duchowa podróż ma większy sens, związana jest z czymś znacznie większym, niż możemy w pełni pojąć. Współczesne życie ze wszystkimi swoimi osiągnięciami technologicznymi i racjonalnym podejściem przyćmiło tę wrażliwą formę percepcji. Jednak rzeczywistość energetyczna wciąż istnieje, prosząc o zauważenie. Dla tych, którzy zdecydują się słuchać, wszechświat się otwiera, oferując rady i wskazówki poprzez niewyjaśnione zdarzenia, synchroniczności będące częścią świadomego systemu energetycznego, współbrzmiącego z naszą własną istotą. Kiedy zwracamy na nie uwagę i ufamy ich mądrości, odkrywamy wzbogacającą wymiar naszej egzystencji, pełen znaczenia i celu. Ta podróż może prowadzić do duchowego wzmocnienia, które zmienia sposób, w jaki żyjemy i wchodzimy w interakcję z otaczającym nas światem. Rzeczywistość, którą postrzegamy, jest głęboko kształtowana przez nasze umysły, a to niesie ze sobą fascynujące implikacje, które neurobiologia i fizyka kwantowa dopiero zaczynają odkrywać. Układ siatkowaty, kluczowy element mózgu, Działa jak filtr określający, na których informacjach postrzeganych przez mózg koncentrować się, a które ignorować. Ten system nieustannie kształtuje nasze postrzeganie rzeczywistości na podstawie naszych przekonań i, co najważniejsze, naszych interesów. Idąc przez życie, zauważamy to, na co już jesteśmy wyczuleni lub co współgra z naszym wewnętrznym ja. To właśnie ta selektywność mózgu prowadzi do powstania świata, w którym synchroniczności zaczynają rozkwitać, rysując na płótnie naszego życia znaki i wiadomości, które czekają na nasze odczytanie i zrozumienie. W tym subatomowym świecie, gdzie cząstki zdają się istnieć w kilku stanach aż do momentu obserwacji, świadomość odgrywa kluczową rolę. To sugeruje głębokie powiązanie, gdzie rzeczywistość zewnętrzna nie jest odosobniona, lecz jest wpływana, kształtowana, a może nawet stwarzana przez świadomość. W tym paradygmacie synchroniczności nie są zwykłymi zbiegami okoliczności ani kosmicznymi wypadkami. Są raczej nieustannym dialogiem między naszym wnętrzem a zewnętrznym wszechświatem, echem naszego stanu istnienia odbijającym się w tkaninie rzeczywistości. Naukowe potwierdzenie zjawiska synchroniczności nie tylko wynosi te doświadczenia ponad sferę przesądów, ale także poszerza nasze zrozumienie natury świadomości i jej zdolności do interakcji z materią. Z każdym postępem otwierają się nowe horyzonty, ukazując, że jesteśmy czymś więcej niż tylko biernymi obserwatorami w obojętnym wszechświecie. Tym samym kształtuje się nowe zrozumienie rzeczywistości, które zaprasza nas do ponownego przemyślenia naszej relacji z wszechświatem i zintegrowania tej mądrości z codziennym życiem. Mając otwarty umysł i gotowe serce, możemy zacząć postrzegać i doświadczać świata przez pryzmat, który uznaje zarówno ludzki potencjał, jak i głębokie połączenie wszystkiego, co istnieje. Synchroniczności stają się więc czułymi przypomnieniami, że nie jesteśmy sami ani odłączeni od całości, ale aktywnymi uczestnikami skomplikowanej gry energii i intencji, która swobodnie tańczy na rozległym polu istnienia. Nauka coraz bardziej rozjaśnia te splecenia i zachęca nas do dalszego poszukiwania harmonii między wiedzą a duchowością. Wibracje, które emitujemy, pochodzące z naszych myśli i emocji, odgrywają kluczową rolę w kształtowaniu naszego życia. Każdy z nas niesie ze sobą swoją własną częstotliwość, która współgra z otaczającym nas wszechświatem. Ta częstotliwość nie jest stała. Zmienia się w zależności od naszych stanów emocjonalnych i mentalnych. Na przykład umysł obarczony negatywizmem zwykle działa na niższych częstotliwościach, co często skutkuje znieczulonym postrzeganiem synchroniczności wokół nas. Z kolei, gdy podnosimy naszą wibrację poprzez praktyki wdzięczności, miłości i wewnętrznego spokoju, wszechświat odpowiada w harmonii, otwierając drzwi do głębszego połączenia z tymi synchronicznościami. Świadomość tych częstotliwości jest kluczowa aby zrozumieć, jak łączymy się ze światem wokół nas. Energia, którą emanujemy, przyciąga doświadczenia wibrujące na tej samej częstotliwości. Dlatego utrzymywanie wysokiej częstotliwości nie tylko sprawia, że jesteśmy bardziej otwarci na zbiegi okoliczności, ale również pomaga przyciągać pożądane wydarzenia i rezultaty. Następuje magiczne dostrojenie, gdy udaje nam się zsynchronizować nasze wibracje z energiami wszechświata, co pozwala na harmonijny taniec wzbogacający codzienne życie. Ta rzeczywistość wibracyjna to nieustanna oferta kosmosu, aby doświadczyć bardziej znaczącego i połączonego środowiska. Zamiast tylko dostrzegać przypadki, rozpoznajemy stałą i celową komunikację, która nas prowadzi i kieruje. Synchroniczności w tym podwyższonym stanie świadomości przestają być sporadycznymi zdarzeniami i stają się ciągłym przepływem duchowego dialogu. Poprzez celowe dostosowywanie naszej osobistej częstotliwości otwieramy się na niewyobrażalną jasność obejmującą nie tylko naszą drogę, ale także drogę tych wokół nas. Ta harmonia podnosi cały kontekst, w którym się znajdujemy, sprzyjając tworzeniu sieci pozytywnych zdarzeń. Kiedy włączamy zdrowe nawyki, pozytywne myśli i świadome działania do naszej rutyny, przekształcamy nasze wewnętrzne środowisko, a co za tym idzie, również zewnętrzne. Tworząc tę rzeczywistość wysokich wibracji, zaczynamy dostrzegać magię życia rozwijającą się w sposób, który wcześniej mógł wydawać się niemożliwy. To właśnie w tej codziennej, świadomej praktyce tkwi prawdziwa moc dostosowywania naszej częstotliwości i otwierania się na przepływ synchronii oferowanych przez wszechświat. Kiedy rozwijasz umiejętność identyfikowania wzorców i ufasz znakom oferowanym przez wszechświat, twoje postrzeganie rzeczywistości zaczyna się zmieniać. To jak otwarcie nowego okna na świat, gdzie wszystko nabiera głębszego znaczenia. Zbiegów okoliczności przestają być tylko przypadkowymi wydarzeniami, a zaczynają się objawiać jako subtelne przewodniki, wiadomości i okazje kierujące twoją drogą. Kluczem jest szczere i uważne zwracanie uwagi, co umożliwia dostrzeganie wzorców przenikających każdy aspekt życia. Każda decyzja zsynchronizowana z tymi zjawiskami odnawia twoją ścieżkę, tworząc cykl pozytywnych i transformujących zdarzeń. Wtedy codzienne czynności zaczynają być postrzegane jako części większej całości, gdzie wszystko ma swój cel, a ty jesteś jednocześnie twórcą i odkrywcą nieograniczonej przestrzeni możliwości. Transformacja poprzez świadome zestrojenie z tymi synchronicznymi doświadczeniami nie jest pojedynczym wydarzeniem, lecz ciągłym i rosnącym procesem. To jak pielęgnacja ogrodu, gdzie każda myśl i intencja są nasionami zasianymi w żyznej glebie twojego umysłu. Z czasem i praktyką to, co kiedyś było jedynie chaotycznym lasem niepowiązanych zdarzeń, przekształca się w harmonijny ogród powiązanych doświadczeń, pełen jasności i celu. Kiedy pielęgnujesz tę świadomość, zaczynasz uprawiać życie, które nie tylko jest lepsze pod względem jakości i spełnienia osobistego, ale także pełne sensu, gdzie każda synchroniczność to kwiat, który rozkwita na polu twojego istnienia. To nie jest zadanie okazjonalne, ale codzienna praktyka wymagająca wyostrzonej świadomości i otwartości ducha. Życie nieustannie oferuje elementy tajemniczej i pięknej układanki. Proponuje się, abyś jako świadomy współtwórca pozwalał przepływowi wszechświata kierować swoimi działaniami, decyzjami i intencjami. Przyjmując to kosmiczne zaproszenie, nie tylko harmonizujesz swoje wibracje z wibracjami kosmosu, ale również stajesz się aktywnym kanałem pozytywnej transformacji, zarówno na poziomie osobistym, jak i uniwersalnym. Jedną z najskuteczniejszych strategii jest prowadzenie dedykowanego dziennika, w którym zapisujemy każdą drobną przypadkowość, która wydaje się istotna. Pisząc o tych momentach, zaczynamy dostrzegać wzorce, które często umykają w naszym zabieganym dniu. Akt notowania to także sposób na zamanifestowanie naszej intencji wszechświatowi, pokazując, że jesteśmy uważni i otwarci na jego znaki. Z biegiem czasu ten dziennik staje się mozaiką doświadczeń, ukazującą powiązania między naszymi intencjami, myślami a otaczającym nas środowiskiem, dostarczając głębokich wglądów w naszą osobistą i duchową podróż. Możemy się na przykład zastanowić, jak dane wydarzenie wpisuje się w nasze obecne pragnienia i cele, albo jakie emocje pojawiają się, gdy doświadczamy tych zbiegów okoliczności. Tego rodzaju autorefleksja nie tylko pogłębia nasze zrozumienie synchroniczności, ale także zachęca nas do działania zgodnie z dostrzeżonymi przesłaniami. Kiedy stajemy się świadomi wzorców, możemy podejmować decyzje bardziej zgodne z naszym prawdziwym celem, używając tych synchroniczności jako mapy naszej ewolucji. Medytacje skoncentrowane na intencji i wizualizacji mogą pomóc podnieść naszą osobistą częstotliwość, czyniąc nas bardziej zharmonizowanymi z synchronicznościami, które prezentuje nam wszechświat. Codzienne praktykowanie wdzięczności to kolejna potężna narzędzie. Uznając i dziękując za każdy znak, nawet najmniejszy, przekształcamy swoją energię i stajemy się bardziej otwarci na uniwersalne odpowiedzi. Nasza wiara w intuicję rośnie, gdy praktycznie doświadczamy skuteczności tych praktyk w naszym codziennym życiu. Działając w zgodzie z synchronicznościami, wzmacniamy cykl połączenia i interakcji z wszechświatem. Stopniowo otwieramy się na bardziej płynne i spokojne istnienie, gdzie magia nieoczekiwanego nas prowadzi i wspiera w naszej osobistej podróży. Te praktyczne narzędzia nie tylko pomagają nam dostrzec synchroniczności, ale czynią nas świadomymi współtwórcami naszej duchowej ścieżki, promując życie pełne emocjonalnego bogactwa i głębokiego celu. Pod koniec tej podróży po odkrywaniu synchroniczności zyskujemy głębsze zrozumienie, jak te subtelne i często niedoceniane doświadczenia odgrywają potężną rolę w tkaninie naszego przeznaczenia. Nasze życie, pełne znaczących zbiegów okoliczności i wiadomości od wszechświata, nie jest kształtowane jedynie przez przypadkowe zdarzenia, ale przez dynamiczny przepływ intencjonalności i współzależności. Kiedy pozwalamy sobie zwracać uwagę na znaki, które przenikają naszą codzienność, poszerzamy naszą świadomość i doświadczamy istotnych przemian na naszej duchowej i osobistej ścieżce. To dzięki rozpoznaniu tych znaków możemy zacząć poruszać się przez życie z bardziej intuicyjnym kompasem, który kieruje nas w oparciu o mądrość i uniwersalną komunikację, jakie nas otaczają, ponownie potwierdzając nasze miejsce i cel w rozległej przestrzeni kosmosu. Podczas tego ponownego spotkania z mistycznym wymiarem naszego istnienia stajemy się bardziej świadomi rzeczywistości, w której nasze intencje kształtują doświadczane wydarzenia. Przypominając sobie narzędzia, takie jak prowadzenie dziennika czy wzmacnianie poczucia własnej wartości poprzez śledzenie i zaufanie tym znakom, stajemy się aktywnymi uczestnikami własnego przeznaczenia. Zachęceni do porzucenia sceptycyzmu, jesteśmy wezwani do przyjęcia nowej perspektywy, w której magia życia nie jest tylko iluzją, ale integralną i mierzalną częścią naszej codzienności. Kultywując praktykę uważności i świadomego doceniania, nie tylko wzbogacamy samych siebie, ale także umożliwiamy harmonijne dostosowanie się do wszechświata, przekształcając wyzwania w okazję do nauki i ciągłego rozwoju. Zbliżając się do końca tej rozmowy, ważne jest, by zastanowić się, jak dotychczasowa podróż może być zalążkiem głębokich i pozytywnych zmian w naszym życiu. Integracja tych praktyk w codzienność zaprasza do życia w sposób bardziej autentyczny, z szacunkiem i uznaniem dla połączeń, które są istotą naszej obecności na tym świecie. Akceptując i praktykując sztukę zwracania uwagi na synchroniczności, nie tylko podnosimy nasze wibracje, ale także stymulujemy odkrywanie życia pełnego sensu i celu. Zaproszenie to skierowane jest do wszystkich. Niech każdy z nas od dzisiaj będzie otwarty na ciągłą naukę oraz miłość do naszej indywidualnej podróży, ufając, że zawsze wspiera nas wyższa siła sprzyjająca naszym działaniom. Niech wspieramy się nawzajem w nieustannych poszukiwaniach harmonii i szczęścia, tworząc istnienie, w którym wszystko jest połączone, a każdy moment pełen możliwości.